Myśląc o mięśniach brzucha, pierwsze co przychodzi do głowy to six-pack lub kształt na literę V. Poza prostym brzucha są tu inne mięśnie o bardziej skomplikowanej budowie, dla których zwykłe brzuszki i planki nie wystarczą. Ich odpowiedni trening zapewni estetyczny wygląd, sprawność fizyczną i zdrowy, bezbólowy tułów. W tym odcinku przyjrzymy się dokładnie jednemu z nich, analizując ćwiczenia, które precyzyjnie go wzmocnią. Mięsień skośny zewnętrzny jest największym i najbardziej powierzchownym mięśniem bocznej ściany brzucha, który od góry przyczepia się do siedmiu ośmiu dolnych żeber. Jego dalsze przyczepy to grzebień biodrowy, guzek łonowy oraz rozcięgno kończące się na kresie białej. Znaczna większość jego włókien mięśniowych biegnie w dół i przyśrodkowo, jednak niewielka część włókien tylnych ma przebieg bardziej pionowy w dół. Zatrzymując się na chwilę przy jego budowie oraz części tylnej, jako ciekawostkę można wspomnieć o tak zwanej przepuklinie Petita. Jest ona opisywana jako przepuklina tłuszczu pozatrzewnowego w dolnym trójkącie lędźwiowym. Brzegi tego trójkąta składają się z grzebienia biodrowego, mięśnia najszerszego grzbietu i właśnie skośnego zewnętrznego. Jest ona bardzo rzadka. Zwykle obserwuje się ją po urazach lub operacjach. Częściej występuje u mężczyzn po lewej stronie pleców.
Chcesz zadbać o swoją sprawność, a przewlekły ból Ci to uniemożliwia? Wejdź na hediup kropka com i rozpocznij dopasowany program treningowy poparty badaniami.
External oblique umożliwia kręgosłupowi ruch, jak i jego stabilizację. Bierze udział w ruchach zgięcia w bok, w przód oraz rotacji. Jest również mięśniem wydechowym. Mając problem z tymi ruchami, czy też ich kontrolą, warto odbudować sprawność i balans między lewą a prawą stroną. Tym bardziej, jeżeli zauważysz u siebie takie dysproporcje lub gdy uprawiasz sport obciążający mocniej jedną stronę. Trzeba w tym celu wiedzieć, na co zwracać uwagę, aby dobrze go przetrenować. Pomogą nam w tym odpowiednio przemyślane ćwiczenia. Przejdźmy zatem do dwóch przykładowych. W pierwszym ustawiamy się bokiem na ławce rzymskiej, tak aby górna noga była z przodu, dolna z tyłu, a biodro ustawione na środku oparcia w okolicy krętarza większego, blokując całą miednicę. Ruch polega tu na wykonywaniu zgięcia bocznego w odcinku lędźwiowym z jednoczesnym elementem wyprostu oraz rotacji, tak jakbyśmy chcieli spojrzeć w stronę sufitu w trakcie schodzenia. Schodzimy w ten sposób do około trzydziestu stopni. W tym ustawieniu mięsień ten ma największe aktywne naprężenie dla zgięcia bocznego, ponieważ inne mięśnie brzucha o podobnej funkcji tracą je. Co więcej, warunki te wymuszają generowanie największej jego pracy, dlatego chcemy na dole wykonać sekundę pauzy, po czym stopniowo wracamy do pozycji początkowej z jednoczesnym wydechem. Powolne tempo, około trzech sekund, zarówno podczas opuszczania, jak i powrotu, zapewni nam większą kontrolę nad całym ruchem. Wyobrażamy sobie, jakbyśmy chcieli segment po segmencie zawijać się i odwijać, a nie dynamicznie unosić. Oprócz tego warto mieć na uwadze, żeby nie kompensować nadmiernie tego ruchu odcinkiem piersiowym i szyjnym. Można wyobrażać sobie, jakbyśmy chcieli wyciągnąć głowę w osi lub inaczej mówiąc, wydłużyć szyję. Warto mieć tego świadomość, że podczas opuszczania przednia noga będzie delikatnie poruszała się góra-dół. Jeżeli chodzi o formę progresji, można tu użyć zewnętrznego obciążenia, trzymając je w dolnej ręce. W drugim ćwiczeniu będziemy korzystać z wyciągu. Siadamy na czymś, tak aby uzyskać około dziewięćdziesiąt stopni zgięcia w biodrze, a wyciąg jest ustawiony poniżej linii barków. Trzymamy uchwyt wyciągu na wysokości mostka, tak aby między ręką a linką było mniej więcej dziewięćdziesiąt stopni, a w kręgosłupie około dziesięć stopni rotacji. Umożliwia nam to rozciągnięcie sarkomerów, czyli jednostek czynnościowych mięśni w ruchu rotacji, które wiemy, że aktywne naprężenie mają właśnie w rozciągnięciu. Ruch jest tu bardzo krótki, ponieważ polega właśnie na przejściu z tych dziesięciu stopni rotacji prawie do zera, z jednoczesnym wydechem, zgięciem w przód oraz do boku, na stronę, po której jest wyciąg, wyciągając ręce ku przodowi. Można ten ruch porównać mniej więcej do tego podczas gry w golfa. Poprzez pozycję siedzącą w dużym stopniu minimalizujemy tu pracę nóg, zmniejszając tym samym możliwość kompensacji z ich strony. Tak więc głównym błędem i kompensacją, na którą chcemy uważać, będzie tu ciągnięcie wyciągu rękami zamiast tułowiem. Wyobrażamy sobie, że ręce to tylko uchwyty, przedłużenie tułowia, które wykonuje całą pracę. Każde powtórzenie rozpoczynamy z martwego punktu, czyli poluzowania wyciągu i ponownego jego napięcia przez wstępne napięcie mięśni brzucha. W skrajnym zakresie wykonujemy pauzę i wracamy pod kontrolą. Mięśnie skośne to istotna część treningu. Skorzysta na tym nie tylko Twoja sylwetka, ale i sprawność. Możesz wykorzystać ten zestaw ćwiczeń i trenować dwa razy w tygodniu, dwie trzy serie na każde ćwiczenie, po osiem dwanaście powtórzeń. Chcąc cieszyć się pełną sprawnością, warto również zadbać o nią we wszystkich płaszczyznach, w których porusza się nasze ciało. Dlatego istotnym może być wdrożenie kilku innych ćwiczeń, które to umożliwią, a mięśnie skośne traktować jako część całego planu treningowego. Dzięki Waszym ćwiczeniom, idealnie dobranemu programowi treningowemu trzy razy w tygodniu i progresji, już po dwóch tygodniach mogłem normalnie funkcjonować. Teraz mogę ćwiczyć na siłowni i schylać się bez strachu. Mogę spać na boku czy w każdej innej pozycji i rano wstać bez bólu. Moje problemy z plecami trwały ponad dziesięć lat. Przez ten okres trzy razy wyskoczył mi dysk, kilka miesięcy leżałem, a ból ustępował i powracał. Miałem robioną tomografię i rezonans odcinka lędźwiowego. To, co wyczytałem z opisów, bardzo mnie przeraziło, a lekarze nie potrafili mi pomóc. Na jakiś czas nawet przestałem ćwiczyć, bo się bałem, że uszkodzę sobie kręgosłup. Naprawdę bardzo się cieszę, że napisałem do Was i zaczęliśmy współpracę. Krzysztof w taki sposób podsumował swój powrót do sprawności. Jeżeli również chcesz skorzystać z naszej pomocy, na stronie znajdziesz ankietę, dzięki której możesz się do nas zgłosić. Treść tego odcinka jest również dostępna w formie pisemnej na blogu, gdzie dodajemy odniesienia do badań, które tu omawialiśmy. Daj znać w komentarzu, jaki inny mięsień chcesz, abyśmy przeanalizowali w kolejnych odcinkach. A na dzisiaj to wszystko. Dzięki za obejrzenie do końca i do następnego.